Witaj na kanale Mama Medytuje. Dzisiaj zapraszam Cię na medytację, która pomoże Ci poradzić sobie z trudnościami. Na początku zapraszam Cię do tego, aby nieco rozluźnić swoje ciało. Znajdź więc dla siebie komfortową pozycję. Taką, w której Twoje ciało będzie rozluźnione. Niech z każdym wdechem i wydechem po prostu się rozluźnia. Weź kilka wdechów i wydechów w swoim własnym tempie i pozwól, aby Twoje ciało rozluźniło się w tu i teraz, w tej właśnie praktyce. Niech rozpływa się, rozluźnia i pozwala całemu napięciu, całemu stresowi po prostu odejść. Dzisiaj zapraszam Cię na praktykę, która bardzo mocno jest rozpowszechniona w mindfulness i nazywa się metodą RAIN. Metodą, która w pewien sposób pozwala nam zmierzyć się z trudnościami. Dla mnie jest to metoda, która niejako oczyszcza nas z tego, co się pojawia. Więc być może dla Ciebie będzie również dzisiaj swego rodzaju oczyszczeniem. Składa się ona z czterech kroków i dzisiaj poprowadzę Cię krok po kroku, zadając odpowiednie pytania. Zaczniemy od pierwszej litery, czyli od litery R, która oznacza rozpoznawanie. Rozpoznawanie tego, co się dzieje, tego, co jest z Tobą w tym danym momencie. Być może jest to jakaś trudność, jakaś emocja. Jeżeli chcesz, możesz to nazwać. Możesz na przykład powiedzieć do siebie: jestem zła, sfrustrowana, czuję się źle, czuję jakiś lęk albo niepokój. Po prostu nazwij to, co z Tobą teraz w tym danym momencie jest. Kolejną literą jest litera A. W tym kroku akceptujemy i pozwalamy sobie na to, aby to, co się pojawia, emocja, doświadczenie, trudność, po prostu z nami były. Nawet jeżeli na ten moment jest nam z tym bardzo trudno, to okej, po prostu pozwólmy się temu wyrazić.
Zaakceptuj fakt, że ta trudność, to co teraz się u ciebie pojawia, po prostu jest. W tym kroku, kroku akceptacji chodzi o to, żeby po prostu nie unikać, nie odpychać tego, co się pojawia. I kolejnym krokiem, kolejną literą jest litera I, czyli investigate, czyli inspekcja. Jednym słowem, zobacz, co tak naprawdę dzieje się w twoim ciele, czego ono w tym momencie doświadcza. Jak ta trudność, ta emocja chce się wyrazić przez to ciało. Być może czujesz jakieś napięcie, jakiś dyskomfort. Być może odczuwasz, że chcesz teraz po prostu płakać albo śmiać się. Po prostu pozwól się temu wyrazić, wyrazić się poprzez twoje ciało. Po prostu obserwuj to, co dzieje się w twoim ciele. Możesz też zadać sobie pytanie, okej, jak to się stało? Co sprawiło, że właśnie tego doświadczam? Zobacz też, jakie myśli się pojawiają. Czy są to takie myśli, które już dobrze znam, które już wcześniej pojawiły się w moim życiu? Być może jest to jakiś schemat działania, schemat myślowy, który już bardzo dobrze znasz. Jeżeli tak, to możesz to po prostu nazwać. A jeżeli nie, to być może jest to dla ciebie coś zupełnie nowego. Więc również zaobserwuj to i zauważ. Po prostu pozwól temu wszystkiemu się wyrazić. Pozwól swojemu ciału doświadczać dokładnie tego, czego w tym momencie doświadcza. Pozwól też swoim myślom pojawić się i jednocześnie je obserwować.
Możesz też, jeżeli chcesz, zadać sobie pytanie, czego ja w tym momencie potrzebuję? Co mogę teraz z tym zrobić? I po prostu pobądź z tym przez chwilę. W momencie, kiedy uświadomisz sobie to wszystko, co się pojawia, możesz przejść do kolejnego kroku, który nazywa się non-identify, czyli nieutożsamianie się z tym. Może to na początku wydać się trochę dziwne i może pojawić się pytanie, ale jak to? Jak mam nie utożsamiać się z tym, co przed chwilą się wydarzyło? Wiem, że może to brzmieć trochę dziwnie, ale tak właśnie jest. Teraz w tym kroku możesz pozwolić sobie na takie pełne odpuszczenie tych wszystkich emocji i trudności, które właśnie się wydarzyły. Możesz być pewnego rodzaju takim obserwatorem, który widział, jak te emocje, te doznania się pojawiły, co one wywoływały w tobie i jednocześnie pozwolić im po prostu odejść. Jeżeli w tym momencie jest to dla ciebie zbyt trudne, to okej. Być może te doświadczenia, te trudności wymagają jeszcze trochę czasu i potrzebują się wyrazić w twoim życiu. Możesz więc po prostu z nimi zostać. Możesz też na przykład wrócić do tej praktyki za jakiś czas i zobaczyć, czy to się zmieni. Możesz też w tu i teraz zadać sobie takie pytanie, czy te wszystkie myśli, doświadczenia, trudności, które mi się przytrafiają, są tym, co mnie określa. Czy mając pięć lat, czy też dziesięć, miałam czy miałem dokładnie takie same myśli i emocje? I czy będę mieć w przyszłości za tydzień, za dwa, za rok, za sześć lat takie same emocje i myśli? Czy być może będą one inne? Jeżeli tak, to zobacz, czy to nie jest pewnego rodzaju schemat, który pojawia się w twoim życiu, który notorycznie się po prostu włącza i wyłącza.
Większość z tych myśli i emocji, które się u nas pojawiają, są po prostu pewnego rodzaju doznaniami. W naszym życiu doświadczamy przeróżnych emocji. Doświadczaliśmy ich, jak byliśmy dziećmi. Doświadczamy ich teraz i będziemy doświadczać, bo to jest wpisane w naszą naturę. I tak właśnie jest. To, co najlepszego możemy dla siebie zrobić, to po prostu badać to, obserwować, pozwalać się temu wszystkiemu wyrażać, a jednocześnie zadawać sobie pytanie, skąd się to u mnie bierze, co za tym stoi. I na samym końcu po prostu pozwolić temu odejść. Nie zasilać tego dodatkową energią myśli, czy dodatkową energią emocji. Po prostu w odpowiednim czasie pozwolić się temu wypalić, odejść. Zachęcam Cię do tego, aby wziąć z tej praktyki dzisiejszej to, co jest dla Ciebie szczególnie ważne. I jeżeli ta praktyka jest dla Ciebie w tym momencie trudna, to możesz do niej wrócić za jakiś czas. Jeżeli natomiast czujesz, że coś ona w Tobie uruchomiła, to po prostu się temu przyglądaj. Bądź otwarty na to, co się pojawia. Pamiętaj też, że to wszystko, o czym dzisiaj była mowa, jest bardzo, bardzo indywidualne i w różnych z Was będzie na różne sposoby się wyrażać i przekładać na Wasze życie. Więc podziękuj sobie w pełni za ten czas dzisiaj, za tą praktykę. I jeżeli jesteś gotowa, gotowy, to po prostu możesz otworzyć oczy i wrócić do tego, co Cię otacza. I z taką wielką otwartością i życzliwością po prostu weź to, co jest dla Ciebie ważne i obserwuj to, co się będzie pojawiać i co pojawia się w tym danym momencie. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.